Hej, witajcie w kolejnym odcinku i unboxingu na moim kanale. Jest to też pierwszy odcinek serii. W tej serii wam będę pokazywał części, z których złożę mój nowy komputer. Na końcu oczywiście tej serii wam pokażę, jak go składam. Więc przejdźmy już do unboxingu. Płyty głównej z firmy MSI, model B85-G41 PC Mate. Tak wygląda przód, bok, to jest drugi bok. Oczywiście może tu trochę tego nie widać, ale tu jest na jakie procesory. Tu są jakieś litery, tam po wszystkich językach napisane. Tu jest drugi bok i tu mamy tył. Więc teraz już przejdźmy, otwórzmy już to pudełko, więc otwieramy. Jest tu takie coś. Wow! Oczywiście już pudełko było otwierane parę razy, ale wiecie, musi być ten swag w odcinku. Oczywiście paragon niepotrzebny. Dałam za tą kartę, za tą płytę główną 309 zł. Po internecie też była cena 290 bodajże. No ale zamawiałem to w innym sklepie i wyszło tam 309 zł. Więc już wam pokazuję. Jest to nasz gość główny, więc odłożę go na chwilę, już widać niektóre rzeczy, ale oczywiście odłożę, będzie na koniec. Mamy oczywiście to jakąś dno podwójne oczywiście, co nie będzie nam to potrzebne. Tu mamy płytę ze sterownikami. Tu mamy instrukcję oczywiście, jak zamontować procesor, RAM i takie podstawowe rzeczy. Tu jest po polsku. Niektóre są po prostu napisane po polsku. Ale oczywiście w tej instrukcji, która jest nam w sumie bardziej potrzebna, jest napisane, najpierw jest po angielsku, następnie jest po niemiecku Po francusku i po jakiemuś dziwnemu pyckn i nie ma tu po polsku. Więc jakbyśmy to chcieli złożyć po prostu z polskim, dowiedzieć się coś, to z tej instrukcji nic się nie dowiecie. Tu jest, nie wiem, czy to tak się nazywa do końca, ale jest to maskownica, tak mi się przynajmniej wydaje. Otwieram już wam to. Tak to wygląda. Tu jest wszystko podpisane. HDMI, USB i w ogóle. I jest tu jeszcze kabel. Kabel nie wiem do końca, do czego on służy. Jeszcze nie sprawdzałem, ale piszę tu, że to jest kabel SATA i tu już nic nie ma. Oczywiście teraz nasz gość główny. Otwieram. O, już. Tak oczywiście wygląda ta płyta. Tu mamy na RAM. Tu mamy karty graficzne. Tu jest na procesor. Już wam tu to otwieram. Tak to tu wygląda. Nie wiem, czy to widać wszystko, ale chyba tak. Tu mamy, czekajcie, wszystkie wejścia. Jest 6 USB, jedno HDMI. Tu mamy na myszkę, klawiaturę. I tu jest właśnie ta płytka. I ona, jak się nie mylę, ma przyjść tak. Chodź. Tak, tak ma chyba przyjść to. Najbardziej pasuje. Tak. Tak ma to przyjść. To oczywiście tam wkładamy do komputera z tyłu. Co bym wam tu jeszcze powiedzieć? Tu mamy logo. Logo, tu mamy model. I to by było chyba wszystko. Tu mamy zasilanie 24-pinowe. Nie za dużo tu widać. Tu mamy właśnie te wejścia SATA. No, to by było chyba wszystko.
Więc dzięki za obejrzenie tego odcinka. Zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał, żeby widzieć kolejne odcinki. Zostaw komentarz oczywiście. I to by było wszystko. Czekaj na kolejny odcinek z serii. Trzymaj się i do zobaczenia. Cześć!